Zorganizowała Pani spotkanie. Dlaczego tu i dlaczego teraz?
Zorganizowałam spotkanie w plenerze, bo jeszcze jest ładna pogoda, mimo że październik. No i chciałam, żeby ludzie odpoczęli nad wodą, na świeżym powietrzu.
Dla kogo jest to spotkanie?
To jest, spotkał się dziś Polski Komitet Pomocy Społecznej. Są członkowie Związku Niewidomych, jest kilka osób z Związku Kombatantów, także spotkanie ludzi starszych.
Mhm. Jak długo potrwa i co jest celem takiego spotkania?
Celem tego spotkania jest integracja między tymi środowiskami, mimo że środowiska są bardzo podobne, bo są to ludzie starsi, ale są to ludzie i z miasta, i z okolicznych gmin, z okolicznych miejscowości gminy Piaseczno.
Mhm. Nie było problemu z dotarciem dla starszych osób tutaj?
Nie, dlatego że mamy autobus L2, które dowiozło do przystanku przy kościele. Natomiast resztę my żeśmy troszkę dowieźli ludzi swoimi samochodami, a reszta przyszła na pieszo. Spotykamy się kilka razy w roku na takich spotkaniach, tylko że bywają one w różnych miejscach. Tak jak w Brunowie, tam jak kolejką wąskotorową, bywają w świetlicy naszej, czy przy świetlicy, jeśli jest ładna pogoda na powietrzu.
Mhm.
No a teraz wybraliśmy tu przy stawiku.
Dzisiaj jest tu spotkanie takie plenerowe zorganizowane przez przewodniczącą Zarządu Oddziału Powiatowego Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej panią Teresę Witkowską, ale też były dwie takie daty, które zawsze w tym gronie są świętowane. To jest Dzień Emerytów i Rencistów, ale też i Dzień Białej Laski. To związane jest z obchodami uroczystymi organizowanymi przez Związek Niewidomych. Co dla Złotokłosu? Jest to środowisko, które oczekuje od wielu, wielu lat na budowę kanalizacji. Prowadziliśmy w poprzednich latach dość intensywne prace projektowe, najpierw koncepcyjne, były przygotowane w latach 90., później projektowe i spodziewaliśmy się, że w ostatniej kadencji, upływającej kadencji zostanie rozpoczęta budowa kanalizacji. Ale stało się inaczej, także mamy czteroletnie znów opóźnienie w podejściu do rozpoczęcia tej także potrzebnej inwestycji związanej z ochroną środowiska. Jest to miejscowość rozległa, obejmująca powiedzmy nie tylko Złotokłos, ale też i Szczaki, Henryków Urocze, Wólkę Pracką, Runów. Te miejscowości oczekują jakby rozpoczęcia tej budowy kanalizacji. Wiele, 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 wiele lat już upłynęło, jak były podjęte rozmowy, był stworzony społeczny komitet, ale wiemy, że zorganizowanie środków na tą inwestycję wymaga jakby większego zaangażowania również samorządu. Odchodząc w 2010 Roku z funkcji burmistrza środki, które zostały odzyskane przez gminę i przez przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji w wysokości 50 paru milionów złotych. Spodziewaliśmy się, że to będzie wiano na rozpoczęcie jakby dalszych prac kanalizacyjnych. No niestety środki te zostały w jakiś sposób zagospodarowane przez gminę, natomiast tutaj cały czas jest otwarty temat związany z tą inwestycją. Czy inne zadania, innych prac? Tak. Wszyscy oczekują polepszenia stanu dróg, nawierzchni dróg, remontów dróg. To jest normalne, nieodzowne w każdej miejscowości, kiedy mamy tutaj dziesiątki ulic nieutwardzonych. Każdy chciałby dojechać spokojnie, bezpiecznie do swojej posesji, ale też i przejść suchą nogą do przystanku autobusowego, czy też do szkoły, czy do sklepu. Jeden podniesiony, no widziałem go dawno.
Jeszcze helikoptery latają, nie mają zakazu.
Panią Marecką proszę tak zbliżenie zrobić.